Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w opinii. W opinii na temat premiery tego czegoś, 4070. Dużo przecieków Wam dostarczałem, mówiłem o cenach, no i faktycznie te takie ceny, na które miałem nadzieję, niestety się nie spełniają, nie mamy poniżej 3000, ale też tak jak Wam mówiłem, bardziej realna cena, czyli te 3200 zł jest z nami, więc w teorii możemy zrobić uff, bo już w pewnym momencie na talerzu było aż 4000 zł. Natomiast jeżeli ta karta wyszłaby w cenie tych 700 dolarów, 750, jakie na samym początku były zapowiadane, to byłby to absolutnie jakiś nieśmieszny żart. I postaram się, nie będę używał w tym filmie w ogóle wulgaryzmów, gdyż taki nie jestem, ale dodajcie je sobie w niektórych momentach, bo w niektórych momentach mam je zdecydowanie ochotę użyć i w tym zdaniu z nieśmiesznym żartem tam było takie słowo. Bo co można powiedzieć o karcie, która dobra, okej, mamy za sobą 2 lata kryzysu kryptowalut, mamy za sobą niemalże 2 lata szalejącej inflacji, mamy za sobą 2 lata drożejącego w perspektywie do złotówki dolara. Więc no jakim cudem można oczekiwać, że karta z segmentu XX70 nie podrożeje? No ciężko byłoby tego oczekiwać i ci, którzy nadal uważają, że ta karta powinna kosztować 2,5 tysiąca złotych, no może mają rację, ale w kontekście wydajności tej karty graficznej, natomiast oczywistym było, że ta karta będzie niestety droższa. Natomiast spodziewałbym się, że w tej cenie, jakakolwiek by ona nie była, no zostańmy przy tych 3200 zł, ok, inflacja, dolar, te wszystkie inne rzeczy, fajn, ale że dostaniemy kartę, która jest wyraźnie wydajniejsza od 3080, a nie która odwala takie rzeczy. Czyli w większości testów z 3080 jednak przegrywa. Dobra, mamy DLSS 3, mamy niższy pobór energii, super, mamy lepszą pewnie wydajność w RT, nawet niekoniecznie w RT mamy lepszą wydajność, niekoniecznie. Dlaczego? W sensie dlaczego? Naprawdę jestem zawiedziony, przynajmniej na chwilę obecną. Liczę na to, że rynek zweryfikuje i ceny tych kart graficznych spadną do takiego poziomu, że najtańsze modele będą do wyrwania z dwójką z przodu. Może to są moje pobożne życzenia, ale fakt faktem, tyle ta karta powinna kosztować w odniesieniu do tego, że w większości testów wypada słabiej od 3080. Jadąc sobie tą listą, regularnie widzimy, tutaj są testy na IT Hardware, zachęcam do przejrzenia regularnie. Mamy, dobra, tutaj akurat w Far Cry'u 6 w 1440p mamy jedną klatkę więcej niż 3080, w porządku.
Tutaj mamy nawet dwie klatki więcej. Jedziemy do następnych wykresów. Mamy Chernobyl, Cen i tutaj też jest, tutaj już moja narracja zaczyna się gubić. Tutaj jest identyczna wydajność jak 3080. Tutaj też jest identyczna w Ghostwire Tokyo wydajność jak 3080. Jedziemy sobie dalej. Mamy Sniper Ghost Warrior i tutaj jest gorsza i to wyraźnie gorsza, o niemal 10%. The Medium, nie znam gry. Tutaj akurat jest mocniejsza, o całe 3 klatki. Dobra, jedziemy dalej. Mamy Cyberpunka. W Cyberpunku jest słabsza od 3080, w God of War jest wyraźnie słabsza od 3080. Jedziemy sobie dalej, spokojnie, spokojnie. Mamy Metro Exodus i cały czas mówimy o rozdzielczości 1440p. Po raz kolejny słabsza od 3080. Mamy coś tutaj, czekaj, cały czas jesteśmy w Metro Exodus? Tak, Metro Exodus, tylko że inna mapa, cały czas słabsze. World of Tank również słabsza od 3080. Lecimy sobie dalej. Metro Exodus Exchange Edition tutaj wypada lepiej od 3080. Druga mapa w Metro Exodus The Medium. I czekaj, tutaj mamy jakieś inne. Aha, to już są testy z RT i tutaj też wypada lepiej od 3080. Po raz kolejny The Medium Watch Dogs Legion. Tutaj też wypada lepiej właśnie z ustawieniami RT lepiej, ale no, ciekawy czy jestem, czy mamy tutaj, chyba jest, nie mamy tutaj informacji o DLSS, ale pewnie jest wyłączone, więc lepiej od 3080. To co mówiłem, czyli lepsze rdzenie, nowsze rdzenie RT. Karta daje lepiej radę sobie w takich tytułach. Dobra, tutaj mamy Cyberpunk, testy DLSS-a, frame generatora, to nas nie interesuje. Wróćmy sobie jeszcze do początku. Tutaj mamy Call of Duty i inne tytuły. Battlefielda 5 mamy gorzej od 3080. Mamy Call of Duty Black Ops lepiej od 3080. Mamy Marvela, Spidermana i tu mamy lepiej od 3080. Więc ta karta naprawdę wypada zbyt blisko 3080. Ja spodziewałem się, że to będzie tak, że okej, może nie będzie tak, że będzie, wiecie, 10% lepsza od 3080 w każdym tytule, ale że w każdym tytule będzie, no widać 1, 2, 3, 5, 10 klatek przewagi na 3080, że to będzie wyraźnie lepsza karta od 3080, a tak nie jest. To jest karta na poziomie absolutnie równym 3080. No powiem Wam szczerze, jest to naprawdę kiepski przyrost wydajności i to jest to, o czym była mowa od początku tej generacji i od początku przecieków na temat serii 4000, czyli że 4090 wygląda naprawdę zarąbiście. Jest to karta, co do której nikt nie ma absolutnie żadnych wątpliwości. Nawet do ceny. Wszyscy mówią, dobra, w porządku. Patrząc na to, ile kosztowało 3090, patrząc na cenę 4090 i na wzrost wydajności względem 3090, to nawet ta cena na poziomie 9000 jest jak najbardziej w porządku. Ale im niżej, im niższy segment kart graficznych, tym gorzej. Okaże się, i to już mówiłem na przeciekach i w ogóle nie zdziwię się, jak tak będzie, że 4060 to będzie dokładnie to samo wydajnościowo co 3060. No, może gdzieś pomiędzy 3060 a 3060 Ti. No, jakaś aberracja absolutna. Niesamowite jest to, jak niższe modele tej generacji kart graficznych kiepsko wypadają w odniesieniu do swoich poprzedników, dźwigają cenę, nie przynoszą odpowiedniego wzrostu wydajności. Popatrzmy na przykład 3070, która jak wchodziła, była wyceniona na 2300 zł, a przynosiła wydajność, no, była mowa na prezentacjach, na tych slajdach Nvidia, że to jest karta, która konkuruje z 2080 Ti, czyli z flagowcem poprzedniej generacji. I okej, ja nie oczekuję teraz od 4070 konkurencji z 3090 Ti, no bo jakby ilość flagowców też w serii 3000, jakby ilość kart graficznych była większa niż w serii 2000, no tam abstrahując od tych wersji super. Natomiast jeżeli chodzi o flagowce, tam nie było takiej, nie było 2090, nie było 2090 Ti, maksem był 2080 Ti, abstrahuję od Titana, który był kartą z zupełnie innej bajki. A więc 3070 była dwukrotnie tańsza od 2080 Ti, jednocześnie rzucając jej rękawice. Tutaj 4070 to nie wiem, komu może rzucić rękawice, ale na pewno nie 3080 Ti, co najwyżej 3080 w cenie 3080. Jedyne, co nam przynosi, to tak naprawdę DLSS 3 plus Frame Generator, niższy pobór prądu i z pewnością, to mogę powiedzieć, dużo lepsze temperatury, bo pod tym względem cała seria 4000 naprawdę wygląda dużo, dużo lepiej niż seria 3000, jeżeli chodzi o temperatury, więc pewnie też jeżeli chodzi o żywotność i kulturę pracy, bo to jedno z drugiego wynika. Tak czy inaczej, jestem potężnie zawiedziony, liczę na spadki cen, a co najgorsze w tym wszystkim jest, bo premiera już jutro, prawdopodobnie będzie tak, że te 3199 zł to będzie ze dwa modele, a reszta będzie jeszcze droższa. No i powiem Wam szczerze, Pewnie będą chętni na tę kartę. Ciężko się dziwić, aczkolwiek jeżeli chodzi o czystą rasteryzację, to RX 6950 XT absolutnie zamiata. Zresztą pisałem z widzem, pytał mnie, jaką kartę kupić za 3050 zł. 3050 zł, czyli 150 zł taniej kupił RX 6050 XT. I teraz przejdźmy sobie tutaj, sprawdźmy sobie RX 6950 XT kontra, wrzućmy sobie 3080 Ti, czyli model absolutnie do którego 4070 nie ma żadnego podjazdu. I co? I co 6950 XT jest wydajniejszy od tej karty. Dobra, God of War był wydajniejszy. Horizon, no tutaj 3080 Ti jest wydajniejszy. Lecimy sobie dalej i Cyberpunk, wydajniejszy Radeon. Lecimy sobie dalej. Cokolwiek to jest, wydajniejszy Radeon. Microsoft Flight Simulator tutaj już jest wydajniejszy oczywiście RTX 3080 Ti, przypominam, nie zwykła 3080, bo pójdźmy sobie i zobaczmy, czy są testy porównywawcze do 3080. Tak, mamy tutaj zarówno 3080 Ti, jak i 3080 i sobie rzućmy, jakie są różnice. 3080 absolutnie w każdym, podejrzewam w każdym tytule Red Dead Redemption, w każdym tytule będzie słabsze od Radeona. I to jest karta, która jest tańsza. Dobra, to jest karta, która oczywiście nie ma tych wszystkich rzeczy, które są bardzo fajne w kartach Nvidia, czyli wypasionego, dobrze dorobionego DLSS-a, bo tutaj bez względu na to, co byśmy o tym nie mówili, DLSS jest technologią, która absolutnie deklasuje FSR. Był nawet ostatnio taki test, tutaj go pod ręką nie mam, był test przeprowadzony na tam chyba 104 różnych tytułach znaczy 104 różne testy w ponad 20 tytułach. Absolutnie DLSS zamiata FSR. Co prawda FSR jest otwarto kodowym rozwiązaniem, więc nie dość, że działa na kartach wszystkich producentów, to jeszcze w większej ilości gier, ale jest no bezsprzecznie gorszy od DLSS-a. Tutaj nie ma nawet o czym mówić. Podobnie jak Ray Tracing dużo lepiej działa na kartach graficznych Nvidia. Podobnie zastosowania profesjonalne, karty graficzne Nvidia po raz kolejny wypadają lepiej. Ale jeżeli chodzi o czystą rasteryzację, no to absolutnie nie ma po co brać tej 4070. 6950 XT wypada dużo, dużo lepiej. Nie wiem, jak z temperaturą, z kulturą pracy i z poborem prądu, to na pewno Z taką dozą pewności będzie gorsze w Radeonie, natomiast no, raczej zazwyczaj nie patrzymy aż tak mocno na te różnice, wiecie, jeżeli chodzi o temperatury i różnice w poborze prądu, bo nie są one jakieś super kolosalne i super dla większości bardziej istotne. Jak dla kogoś są, to wybierze 4070, jak dla kogoś nie są, to prawdopodobnie wybierze 6950 XT. No i cóż, nie wiem. W sensie jakby już teraz, moim zdaniem już będzie tylko gorzej, to tak dużo gorzej. Jakby to, co pokaże 4060 Ti i 4060 może być jakąś absolutnie katastrofą. Naprawdę, spodziewałem się wyższej wydajności po 4070, może z ubiegiem czasu, bo wiecie, nowsza karta to postarzeje się jak wino i wraz z niektórymi sterownikami zyska troszeczkę na wydajności. Faktycznie to jest możliwe i za 2 lata ta karta będzie już bezsprzecznie wydajniejsza od 3080, natomiast faktycznie powinna być wyceniona niżej. 2999 zł. To moim zdaniem byłaby cena, która wyglądałaby już fajnie. I ja abstrahuję od tego, czy taka cena byłaby w sklepach, bo pewnie nie, ale wyglądałaby zupełnie inaczej. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. No ja jestem bardzo niepocieszony, bo liczyłem na tą kartę. Po cichu liczyłem. I czy bym ją kupił? Za 3000 zł tak. Nie kupiłbym Radeona, bo Nvidia u mnie lepiej się sprawdzi w montażu, w streamingu i tak dalej, encoder AV1, takie profesjonalne wsparcie, więc karta w okolicy 3000 zł brałbym, nowa, brałbym tą 4070. Pomimo tego, że jestem na nią zdenerwowany, no po prostu chciałem więcej za te pieniądze dostać. Niestety, więc prawdopodobnie nie zdziwcie się, jak kupię 4070. Absolutnie się nie zdziwcie, pomimo tej mojej frustracji teraz. Ale no w tych pieniądzach dla mnie osobiście nadal jest to najlepszy wybór. W czystej rasteryzacji Radeon Picobello naprawdę robi absolutnie robotę, więc jeżeli tylko bym grał w gry, pewnie wróciłbym na łono czerwonych w cenie około 300 zł, jeżeli chodzi o nowy sprzęt, a jeżeli chodzi o sprzęt używany, tutaj już pewnie szukałbym używanej 3090, która no by far będzie lepsza od 4070, ale tutaj bardzo mocno trzeba uważać, bo można trafić na jakieś naprawdę kiepskie pokoparkowe ścierwo. Można też kupić, wydaje mi się, spoko pokoparkowe rzeczy, ale można naprawdę nieźle wtopić, więc to jest bardzo grząski grunt, na który bardzo niebezpiecznie jest się zapuszczać. Dobra, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Cóż, no jest premiera 4070 za nami. Ja być może będę miał na testy.
Myślę, że na pewno będę miał na testy. Jutro mamy premierę sklepową. Ja, jak do mnie karta przyjdzie, to zrobię recenzję. Na chwilę obecną tylko taki krótki wniosek po recenzjach w internecie. Może po mojej własnej recenzji, jak wezmę tą kartę, poczuję ją, powącham, zmienię zdanie magicznie i powiem: nie, sorry, myliłem się, ta karta jest przecudowna. Może tak być, dlaczego by nie? Ale o tym przekonamy się dopiero, jak zrobię reckę. A na razie dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Napiszcie, co koniecznie wy, znaczy napiszcie koniecznie, co Wy sądzicie o premierze 4070, a ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie, który już jutro. Do zobaczenia. Cześć!